Cześć Wam, witam Was w odcinku poświęconym wyrobowi strzał. Zrobimy dzisiaj dwa rodzaje strzał. Zaczniemy od strzały prymitywnej, po pierwsze. Zacznijmy od materiałów. Mam przy sobie kijki i to tak. Strzały prymitywne będziemy robić z tych kijków. To są okorowane leszczynowe kijki. Widzicie, jakie są dość, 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 dość krzywe. Będziemy je prostować po prostu nad ogniskiem. No i mam tu kijki, to będą na te ćwiczebne strzały, one są, to są bambusowe kijki. Wyobraźcie sobie, że takie kijeczki możemy kupić w zwykłym sklepie ogrodniczym po trzydzieści groszy sztuka. Także polecam Wam takie rozwiązanie. Super kijki, prawie że proste, delikatnie podprostować i możemy sobie narobić strzał, że uu, multum, nie? Zwykła strzała, taka tańsza, yy, taka ze sklepu, taka z jakieś tam plastikowe lotki i tak dalej, kosztuje około dziesięć złotych. Zaczniemy może od jednej. Proszę bardzo. Jeżeli chodzi o długość strzał, yy, to jest mniej więcej coś takiego. Yy, Długość, jaka strzała powinna mieć, dla mnie bynajmniej, to jest mniej więcej tak jak trzymam łuk i wskazujący palec wyciągam, nie? Czyli to mniej więcej wygląda w ten sposób. O tak. Czyli to jest odpowiednia długość strzały. Te będę musiał, bo już te wcześniej już przyciąłem, ale te będę musiał odrobinę skrócić, te z ogrodniczego. No gdzieś o jakieś pięć centymetrów. I to będzie właśnie odpowiednia długość dla strzały. Dla mnie. Dobra, to zaczynamy od prostowania tej strzały. Nie jest to nic trudnego, jakiś kijek się znalazł pod moim kucykiem. Wrzucimy go.
To badyl, nie tylko kij. O, zaraz mi się piórka popalą. A ciężko było dostać pióra, powiem wam szczerze. Jeżeli nie macie gdzie dostać jakichś indyczych piór, to polecam wam na przykład wycieczkę na jakąś farmę indyczą. Pogadanie z właścicielem, czy tam z jakimś pracownikiem, nie? Jakieś tam piwo w zamian. No i uzyskujemy kilka fajnych indyczych piór. Także trochę kreatywności w zdobywaniu materiałów. Dobra, rozgrzejemy ją trochę, obracamy. No i będziemy powoli sobie prostować ją. Centymetr w centymetrze, aż będzie prościuśka. No i proszę bardzo. Bardzo prosta strzała. Tutaj jeszcze delikatnie dopieścić trzeba ją. Już będzie super. Super. Ekstra. No i zabieramy się na za następną. Wrócę do Was, jak wszystkie już wyprostuję. Teraz skupiamy się na prymitywnej strzale, wykonanej prymitywną metodą. Zaczynamy od wyżłobienia yy, rowka na cięciwę. Mam tu w nożu taką piłkę, także będzie to idealne narzędzie do tego. Dobra, mamy wcięcie, odkładamy strzałę, zabieramy się za pierwsze pióro. Zaczynamy od przepołowienia, przepołowienia tego piórka na dwie części. Zrobimy sobie to, załóżmy na, na tym patyku, który leży pod ręką. Polega to, mam nadzieję, że widzicie, tak na pewno. Wbijamy nóż i przeciągamy powolutku. Proszę bardzo. Już mamy dwa piórka z jednej strzały. O, proszę. Dobra, w sumie mamy już trzy. Może zaczniemy je obrabiać. Będziemy potrzebować yy, mniej więcej dwucentymetrowej grubości kijka, przypiłowanego na pół o długości, nie wiem, jakichś dziesięć centymetrów. Zaraz to będę ten kijek i wrócę do Was. Witam z powrotem. Sobie grzeję wodę na herbatkę na moim upgrade'cie do, do zestawu U S Army. Do tego, do tej manierki.
W którym normalnie jest właśnie kubeczek i manierka, tak? Yy, pokrowiec. Ja zrobiłem sobie taką krateczkę, żeby móc postawić na nim kubek. Fajna sprawa. Chyba będzie... A, jest pokazane w tym filmiku. Może jest, może nie ma. Pewnie w filmiku jeszcze nie będzie. Będzie ten filmik pierwszy przed moją wy-, ostatnią wyprawą. Dobra, skupmy się na tym. Pierwsze durnoty. Skupmy się na tym, na, na czym powinniśmy. Piórko do obróbki wkładamy między, te, między takiego kijka właśnie przypołowionego na pół. Proszę bardzo. Może najpierw obetnijmy to na odpowiednią długość, dopiero zaczniemy obrabiać. Chodzi o pięciocentymetrowe mniej więcej piórka o, o takiej długości. Zróbmy to więc. Się ciepło mi zrobiło? Dobra, popatrzcie. Mam takie coś teraz. Te właśnie końcówki to będą po to, żeby y, trzymał całe pióro jakiś sznureczek do strzały, przytrzymywał. To jest teraz za grube, o ta część, ta dolna. Yy, teraz będziemy ją trochę właśnie spiłowywać i to właśnie do, do tego mi będzie potrzebny ten kijek przypływiony wzdłuż na pół. Bierzemy sobie piórko w ten sposób, przytrzymujemy, żeby nam się nie uszkodziło. O! Pyk. No i teraz będziemy sobie zeskrebywać, że będzie cienkie. Już będzie idealne na strzałę. Super. Jak już widzicie, mamy jedno piórko. W ten sam sposób postępujemy z następnymi. Otrzymamy trzy i przyczepiamy już je zaraz na strzałę. Także zaraz do Was wrócę, jak będę miał już gotowe następne dwa. Dobra, już mam przygotowane yy, lotki. Proszę bardzo, trzy. Będę umieszczał, zaczynam je umieszczać teraz na strzale.
Weźmiemy... O! Dochodzimy do jednej z ważniejszych rzeczy. Teraz popatrzcie, jeżeli mamy pierwszą lotkę, jak umieszczamy. Jeżeli mamy cięciwę w ten sposób, tak będzie lecieć cięciwa do tej strzały, będziemy musieli pierwszą lotkę umieścić yy, w ten sposób, by była, by jej piórko do cięciwy było prostopadłe. Czyli w ten sposób. Tak jest cięciwa, pierwsza lotka, tak. Tak to będziemy umieszczać. Mam tutaj żywicy trochę i właśnie na żywicę będę ją chwilowo umieszczał. Po prostu, o, taki klej. Super. Dobra, jedna jest. Przyklejamy następną. Jak widzicie, już mamy mniej więcej przyczepione. Tak tylko, żeby trzymało chwilowo. Teraz bierzemy się za osznurkowywanie tego. Zwykły bierzemy jakiś sznureczek. Nic konkretnego. To co mamy pod ręką. Starczy kilka włosków. Dobra, strzał tu mamy. Rozgrzewamy naszą żywicę. No i związujemy.
Teraz przyda nam się taki kijek, by jeszcze oblepić to delikatnie. Yy, teraz mocujemy ty tylnią część. Zrobimy pętelkę tutaj i złapiemy to w ten sposób. Na pętelce, pyk, przyciśniemy. O to mniej więcej nam chodzi. Tak to zrobimy. Najpierw pętelka. No, mamy je. Teraz sobie poustawiamy. Pyk, a końcówkę zatopimy. Co? Jeszcze musimy tutaj poobcinać, widzę. Końcówki pióra są mi niepotrzebne. Super. Aha. Tak będzie, to będzie lotka od łuku. Tak leci cięciwa. Tu będzie przez łuk przechodzić. Wylatywać, trafiać w cel. Dobra, to wszystko ze strzały prymitywnej na dzisiaj. Eee, groty będziemy robić przy oddzielnym okazji, przy oddzielnym filmiku. Także zostawiamy strzałę prymitywną. Zrobię jeszcze sobie jutro następne dwie, żeby mieć trzy strzały prymitywne. Yy, teraz z kijków bambusowych będę robił strzały takie do ćwiczeń, żeby sobie wziąć, załóżmy tutaj w tym lasku, poustawiać puszki w losowo wybranych miejscach, no i spróbować pocelować w nie, trafić.